Hej, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 19. Na samym początku chciałem tylko przypomnieć o zostawieniu łapki w górę i subskrybowaniu kanału, jeżeli podobają wam się moje filmiki oczywiście. Po 10 dniach treningu naszych koni na ich sprzedaż. I teraz musimy sobie tutaj w sklepie wypożyczyć tę przyczepę tutaj do ich transportu. Nie będę zmieniał koloru. Wypożycz i 816 euro. Będę sobie sam zawoził te konie na sprzedaż. No i dobra. I tym ciągnikiem sobie będę woził. Jak widzicie, tutaj taki rydwan namalowany na boku, powóz. W momencie, gdy sobie zawiozę dwa, to przywiozę sobie dwa z powrotem oczywiście tam z tego skupu. Skoro już mam tą przyczepę, to żeby nie wydawać niepotrzebnie na transport do padoku, to po prostu wykorzystam sobie tą przyczepę od razu. Trochę zarobię i wtedy będę miał pieniądze na zakup biogazowni. Jednak to może nie w dzisiejszym odcinku, tylko jak już będziemy sobie zaczynali tutaj zbiory tej kukurydzy tutaj na tą kiszonkę, tutaj mam podjeżdżać. No i dobra, gdzie panna i łatka. Widać je tam w środku? Widać. Zastanawiałem właśnie, czy będzie je widać. Nie będę jechał jakoś szybko, bo to nie wolno przecież, nie? Kukurydza już, jak widzicie, dojrzała. Ale to sztywno stoją. I jak wiecie, no to ja nie mam zbyt daleko tego gospodarstwa od tego skupu. I chwila, moment, jesteśmy na miejscu, tak więc fajny jest ten zarobek, 10 dni, no tam tylko owies, siano i słoma, nie musimy dużo robić, ale za to musimy sporo poświęcić czasu na to, aby nie wytrenować. 100 tysięcy wpadło i już chyba w tym momencie nie, jeszcze nie mam na biogazownię. Jeszcze trochę brakuje. Jeszcze jeden kurs i... A, co ja zrobiłem? Miałem sobie kupić dwa. Widzicie? Zapomniałem. No.
Dobra. Żeby mi się nie myliło, to weźmiemy sobie tego i tego. No i dobra. Teraz pora wyładować. Bo najpierw musimy wyładować, teraz załadować. A najpierw musimy potwierdzić, tak? Teraz ten i ten idzie na przyczepę. Swoją drogą to jest rzeźnik, skoro my trenujemy te konie, to on nie powinny iść do rzeźni czy coś w tym stylu, tylko gdzieś na jakieś zawody, coś. Bo tak no to trochę szkoda tej naszej pracy. Inaczej możemy je normalnie karmić tylko i tyle. Mam nadzieję, że nie trafiają, że to nie jest taka typowa rzeźnia, tylko one sobie gdzieś tam w dobre warunki trafiają. Dobra, 848 tysięcy. I tu już w 99% wystarczy mi na biogazownię. Tutaj mamy ten i ten sobie kupiłem. To teraz tego i tego. Tak? Tak. Dobra. No i powiem szczerze, że sobie kupię chyba jeszcze 4 te konie. Będę miał 8 tutaj na tym i później będzie to całkiem spoko. Zarobek 40 tysięcy na tym zarobię. 400. Ja gadam, 400 tysięcy, 40 tysięcy to mnie będą kosztowały te konie. No, więc jednego konia sobie tutaj poświęcę na to. Drugi koń to jest koszt po prostu tego, że postawiliśmy ten padok. No i myślę, że te 8, jak sobie tutaj jeszcze wezmę jeszcze raz, to na tym biznesie całkiem fajnie wyjdę wtedy. Nie, to akurat z tej strony trzeba wyładować. Tylko minus jest tego taki, że po prostu wtedy schodzi jakieś 40 minut z trenowaniem tych koni. Ale jako iż moja gospodarka już jest całkiem spora i w jeden dzień to tak naprawdę się nie wyrabiam, żeby tutaj to wszystko jakoś ogarnąć tak na szybko. Czyli tam kilka godzin gry dobre muszę poświęcić i nie jestem w stanie tego ogarnąć w jeden dzień taki normalny w swoim życiu, tylko przeważnie robię to dzisiaj trochę, jutro trochę, to sobie jakoś to rozłożę po 4 na każdy i jakoś to będzie w miarę szło, mam nadzieję. No dobra, ja już mam tutaj te 8 sztuk w tej zagrodzie na tym padoku. No i co teraz? No teraz trzeba by nim było dać jeść. Od razu tutaj podjadę sobie pod tą przyczepę z wodą. Nalejemy im tutaj wody.
Mam nadzieję, że coś tutaj tej wody jeszcze mam. Ale mało. Pokazuję, mało, mało. Pewnie niedługo będę musiał sobie ogarnąć owiec, bo nie mam go zbyt wiele. Może jak nie zdążę, to kupię sobie po prostu gotową paszę. Tutaj tą bańkę na wodę to ja mam akurat wypożyczoną, cały czas sobie tutaj <laughs> stoję i tyle. Jakieś tam groszowe sprawy były, więc spokojnie. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Nie wiem na ile tutaj, jak na przykład zapełnimy to koryto, na ile mi tutaj wystarczy, ale mam nadzieję, że na kilka dni wystarczy, żebym miał spokój. Teraz ja zobaczę, ile tutaj tej wody po prostu mam. 968. No i mamy czystość tutaj, nie, tutaj. Mamy tak, wytrenowanie oczywiście 5%, słomy mają mało, owies i siano też mają mało, więc za chwilę im tutaj damy. Bańka już tutaj sobie zostaje. Mam tutaj widły do palet, bo tam sobie potrzebowałem do przewozu właśnie tych palet, gdy ładowałem na przyczepę. Teraz powinny zostać same widły, ok. No zacznijmy od siana może. Że jak wezmę dwie takie kostki, to nim styknie. Jak ładnie. Ja już wspominałem wcześniej o tym, że nie będę robił bel, tylko po prostu kostki są o wiele wygodniejsze, jeżeli chodzi o układanie nawet. Ale o, widzicie, nie spadła. Jak miło. No już tutaj dostaję. Teraz ile mamy? Dobra, no siana tutaj na razie niech styknie. Ale skąd mi tyle kasy przybyło? Powinienem mieć chyba coś koło 800 coś, a nie 900? Na szczęście sobie nagrywałem i będę mógł to sprawdzić, ale kurde, nie wiem. Sprawdźmy sobie tutaj. Dzisiaj tu mamy 200 tysięcy. Dochód z gospodarstwa 150.
I to nie wiem, co to jest. To jest to właśnie. 150 tysięcy dochód z gospodarstwa, ale za co to jest? Cholera, nie ogarniam. W żaden dzień nie dostałem czegoś takiego, bo nie sprzedawałem żadnych ze zwierząt, a tutaj wychodzi na to, że dostaliśmy jakiś taki bonus. No dobra. Nie wiem, co to jest. Może tutaj mamy to jakoś opisane. Dochód z gospodarstwa. Ani jajek nie sprzedawałem. Nic tutaj takiego nie widzę. Finanse. No tutaj będziemy mieli ogólne informacje. A raczej nie będzie żadnej informacji, co to jest ten dochód z gospodarstwa. No dobra, no fajnie, 150 tysięcy dostałem, ale za co? Tak więc, moi drodzy, jeżeli odcinek wam się podobał, łapka w górę, subskrypcja. Do usłyszenia już wkrótce. Hej.